siedemnastego marca. Witam, tu Daro. Mała aktualizacja. Tu mamy selerka, który sobie już tak wygląda. Obok są papryczki, sałata, no i pomidorki oczywiście. Kilka odmian jest w tej skrzynce różnych. A w tej jest jedna typowo na przeciery. O, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Troszkę inna niż w zeszłym roku. Tu są kolejne papryczki. Tak mam pooznaczane numerkami. W zeszycie zapisane, co gdzie wysiane. Tu pod czwórką jest chili. Coś nie bardzo jej wyszło, więc dosiałem jeszcze. Tu jest też papryczka. A tutaj pomidory takie żółte, cytrynowe, coś takiego. Tylko w dwóch rzędach, reszta jest pusta, bo jeszcze no, nic mi nie przyszło do głowy, co by tam dać. I tak to wygląda. W połowie lutego wszystko było siane. No i tak jak widać, takie są efekty mojego siania. A dodatkowo taką ciekawostką jest pieczareczka własna, którą mam w piwnicy. Tam sobie rośnie co kilka dni. No to jest drugi raz. Trzy dni temu zbierałem coś takiego, taką ilość i teraz mam podobnie. Także tak to wszystko wygląda. A kiedyś tam może przy okazji nakręcę, jak to wygląda w tej mojej piwnicy. Jest taki mini namiocik jakby, taki stelaż i tam se one na tym siedzą i rosną. Dobra, dzięki za uwagę. Do usłyszenia.